Pozwólcie Państwo, że powiem kilka słów o Pani Elżbiecie, przedstawię Panią. Pani Elżbieta jest licencjonowanym pośrednikiem w obrocie nieruchomościami, wykładowcą i prelegentem największych wydarzeń w branży nieruchomości. Od kilkunastu lat obsługuje transakcje sprzedaży i najmu nieruchomości mieszkalnych i komercyjnych. Świadczy profesjonalne doradztwo prawno-inwestycyjne z pełnym audytem nieruchomości, optymalizacją ryzyka i maksymalizacją zysków. Kreuje dochody z nieruchomości poprzez umiejętne regulowanie stanów prawnych, znoszenie współwłasności, porządkowanie spraw lokatorskich. Udziela bieżącego wsparcia prawnego największym graczom w sektorze rynku nieruchomości. To brzmi bardzo skomplikowane, ale myślę, że za chwilę wszystko stanie się jasne, prawda? Dodam jeszcze tylko, że pani Elżbieta jest również autorką książki Być rentierem. Jak bezpiecznie inwestować w nieruchomości pod wynajem. Pani Elżbieto, oddaję pani głos.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za piękne przedstawienie mojej osoby. Witam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście widzę większość pań dzisiaj, ale też jest kilku panów. Natomiast ja dzisiaj będę chciała troszeczkę Wam opowiedzieć, dlaczego nieruchomości są dla kobiet. Drodzy Państwo, o biznesie w nieruchomościach mówi się bardzo wiele. Natomiast ja to jak już mam kogoś słuchać, to słucham tych najmądrzejszych i najbogatszych. No bo chyba po to inwestujemy, żeby zarabiać. I Warren Buffett powiedział: inwestuj w siebie albo w nieruchomości. Ja się zastosowałam. Szczerze, nie narzekam. I teraz powiem tylko kilka słów o rynku nieruchomości. Zobaczcie, drodzy Państwo, kto w te nieruchomości inwestuje i czy to rzeczywiście dobry pomysł? Inwestują gwiazdy show biznesu, celebryci, ale inwestują też prawdziwe rekiny biznesu, prezesi wielkich korporacji i oni na tym podobno nieźle zarabiają. Miliony euro gwiazdy wrzucają w nieruchomości. Słyszymy, Lewandowski kupił kolejny apartament, prezes znanej korporacji za miliony sprzedał swoją willę i tak dalej. O tym się dużo mówi. Ale czy to rzeczywiście dochodowy biznes? Czy do inwestowania w nieruchomości potrzebujemy ogromnego kapitału? Niekoniecznie. Moi klienci inwestują, kiedy mają próg wejścia nawet 50 tysięcy. Wspomagają się kredytem i też Państwu powiem, też zarabiają. To jest świetny rynek, tylko trzeba to wszystko oczywiście robić z głową. I teraz czasy mamy jakie mamy.
COVID zrobił swoje i pytanie, czy... To tutaj coś mi widzę, slajdy przeskakują, ale chciałam o tym powiedzieć. Czy w obecnych czasach inwestowanie w nieruchomości to jest to, na co powinniśmy się zdecydować? Jak się Państwu wydaje? W ogóle kto z Państwa inwestuje w nieruchomości? No właśnie. Jak się ma ten rynek nieruchomości? Czy ci Państwo, którzy inwestujecie, odczuliście jakoś bardzo dolegliwie skutki pandemii? Chyba nie. Drodzy Państwo, szczególnie te luksusowe nieruchomości, ten segment premium, on absolutnie nie poszedł w dół. Wręcz przeciwnie. Wielu klientów zwraca się do mnie i mówi: pani mecenas, kupujemy, szybko kupujemy, my natychmiast musimy wyprowadzić pieniądze z banku. Ludzie boją się trzymać pieniądze teraz na kontach bankowych. Boją się tego, że stanie się coś, co stało się u naszych zagranicznych sąsiadów. Że na przykład powiedzą nam: ho, ho, koleżanko, ty sobie dzisiaj możesz wypłacić, ale tylko 200 euro. No proszę, a sukienka kosztuje trochę więcej, która mi się podoba. No bez żartów, ciężko zarobione pieniądze, dlaczego ktoś ma to limitować? Ale niestety tak się dzieje. Decyzje rządu są różne, nie mamy na to wpływu. Natomiast nieruchomości dają tą pewność, że nikt nam ich nie zabierze. Mało tego, na przykładzie chociażby mojego klienta mogę Państwu powiedzieć, że kupił 1,5 roku temu apartament na Białym Kamieniu, 1 800 000 złotych. W tym momencie ma już oferty za prawie 3 miliony złotych. Dlaczego? Dlatego, że ludzie zdali sobie sprawę z tego, że jeżeli ich lekko zamkną w blokach, w małych mieszkaniach, to wcale to nie jest fajne. Dlatego zaczęły rosnąć ceny tych nieruchomości, gdzie mamy taras, gdzie jest przestronnie, gdzie możemy pracować z domu i po prostu miło spędzać czas. Także zobaczcie Państwo, okazało się, że na COVID-zie również można zarobić. I co jeszcze chcę Państwu powiedzieć, co jest istotne? Że te nieruchomości dają ogólnie takie poczucie bezpieczeństwa i takiej pewności i niezależności, a szczególnie kobiety tego potrzebują. Dlatego, że jedyne, czego możemy być pewni, to tego, że będą jakieś zmiany. No i oczywiście śmierć, ale o tym nie mówmy, bo chcemy, żeby dzisiaj było przyjemnie. Także Zmiany są. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. No ja wiadomo, jako prawnik, no jednak zajmuję się w sumie taką branżą fajną, bo inwestowaniem jest sporo sukcesów, ale też spotykam się codziennie z takimi bardzo przykrymi sytuacjami, jak rozwody, kwestie władzy rodzicielskiej, podziały majątków wspólnych. Oczywiście gdzieś tam wszędzie w tle jest nieruchomość, ale takimi sprawami się zajmuję. I teraz wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację. Jest sielanka, wszystko fajnie, mamy kasę i tak dalej. Ale w pewnym momencie przychodzi chociażby wirus i nagle wylatujemy z pracy. Hello. No tak się może stać, oczywiście możemy się od tego odwoływać i tak dalej. Ja wam chętnie pomogę, ale za to też będziecie musieli mi zapłacić, żeby pójść do sądu. I nagle odcina się źródełko. Inna opcja. Oczywiście nie zakładamy tego wstępując w jakiś związek, czy partnerski, czy małżeński, ale wszystko jest fajnie, zakładamy sobie, że to nasz mąż będzie głową rodziny i nagle pojawia się inna koleżanka. I jest takie ups. No i teraz pytanie, czy tego typu zmiany nie wpłyną na nasz standard życia i jeżeli nie będziemy mieć jakiegoś takiego troszeczkę wentyla bezpieczeństwa, to czy przypadkiem jednak ta nasza stopa życiowa się nie zmieni? No przecież tego nie chcemy. I nieruchomości dają nam niezależność. Niezależność w podejmowaniu decyzji i pewność tego, że nawet jeśli coś się wysypie i nawet jeśli nic strasznego się nie stanie z tej drugiej strony, tylko wy po prostu stwierdzicie, o nie, ten szef już mnie tak wkurza, nie dam rady dłużej tam pracować, to po prostu powiecie dziękuję, do widzenia, bo wiecie, że okej, może będzie troszkę mniej, ale jednak macie pewien poziom życia zapewniony. Czy to z czynszów najmu, czy po prostu, jeżeli będziecie chcieli większego zastrzyku gotówki, to po prostu tą nieruchomość sprzedacie i życie fajnie toczy się dalej. Dla mnie bardzo duży komfort. Co jeszcze? Chcę Państwu powiedzieć, że tych spraw tak naprawdę wcale nie jest mało, bo to nie są wymysły gazet i tak dalej, tylko ja zrobiłam sobie takie statystyki przed dzisiejszym spotkaniem. I okazało się, że z całej Polski tego typu spraw to jest mniej więcej 11 tygodniowo. Czyli no ktoś powie, no może nie za dużo, no ale jednak to się dzieje i tych spraw jest coraz więcej. A dlaczego? Dlatego, że po tym okresie izolacji no i troszeczkę częściej podejmujemy decyzję o rozstaniu.
Także tak to wygląda. I teraz pytanie, czy inwestowanie w nieruchomości jest dla każdego? Na pewno nie. Na pewno nie jest dla tchórzy. Dlatego, że tu, jak przy każdej inwestycji, trochę trzeba zaryzykować. Ale generalnie jakby jest o tyle fajne, że jeżeli chcemy inwestować w jakieś akcje, w jakieś fundusze, na giełdzie, to trochę musimy się na tym znać. No jest to jednak ryzyko. A tutaj, jeśli nie macie na to ochoty, żeby robić to osobiście, to możecie Państwo wynająć sobie chociażby taką firmę jak moja, gdzie ja zajmę się wszystkimi tematami prawnymi tak, żeby inwestycja była bezpieczna, a mój zespół zajmie się tym, żeby dobrać Państwu doskonałą nieruchomość, odpowiednią do Waszych potrzeb, do Waszego portfela, jakim dysponujecie, i przeprowadzić Was przez ten cały proces inwestowania tak naprawdę od samego początku do końca i Waszym jedynym, no może trudnym obowiązkiem będzie to, żeby raz w miesiącu sprawdzić saldo konta, czy wszystko od nas wpłynęło. Myślę, że można sobie pozwolić na taki wysiłek. No dobra, i teraz to, co już mówiłam wcześniej, żeby zacząć inwestowanie w nieruchomości, wcale nie musimy mieć Bóg wie jakich pieniędzy na koncie. Taki próg wejścia w Warszawie, żeby już zacząć zarabiać, to jest około 50 tysięcy złotych. Ja mam takich klientów i okazuje się, że po półtorej roku, 2 latach wspólnego oczywiście intensywnego inwestowania, gdzie najpierw inwestowaliśmy w taki sposób, że kupowaliśmy na przedwstępne, oni zarabiali na sesjach i tak dalej, nagle spełniają swoje własne marzenie i na przykład kupują swoją pierwszą kamienicę. Jest to piękna sprawa, zarówno dla mnie, jak i dla nich. Także myślę, że jest to fajny, fajny przykład i nie bójmy się tego, że nie wiem, jesteśmy za biedni, czy na tą chwilę nie mamy takiej gotówki. Jeżeli czujemy, że nieruchomości to coś, co nas kręci, to spróbujmy, a ja chętnie Państwu w tym pomogę. I teraz tak, podsumowanie tego wszystkiego. To, o czym dzisiaj chciałam Państwu powiedzieć, bo takie kobiece mamy spotkanie. Dlaczego nieruchomości są dla kobiet? Ja bardzo się dziwię, że na tym rynku nieruchomości, na którym jestem już prawie 16 lat, dość intensywnie, to ten rynek opanowali głównie mężczyźni. Oczywiście czasami całkiem fajni mężczyźni, więc super mi się z nimi współpracuje, ale generalnie, słuchajcie Państwo, te nieruchomości to jest idealny przecież biznes dla kobiet. Ale dlaczego? Dlatego, że my kobiety, no umówmy się, my mamy duże potrzeby. Nie wiem, nowa kolekcja się pojawia, nowe buty, torebka. No przecież to nie będzie czekać do 10 do wypłaty. No przecież ktoś to może wykupić. No my musimy mieć płynność finansową. Fryzjer, kosmetyczka, Zabiegi medycyny estetycznej. Nie zawsze po nich możemy na drugi dzień pójść do pracy. Także widzicie, panie, a jeżeli jesteśmy na typowym etacie, no to szef mógłby tego nie zrozumieć. No, nie przyjdziemy, bo tu troszeczkę siniaczek się pojawił. Także te nieruchomości dają komfort i dla mnie one dają taką dużą wolność, żeby można było się realizować. Oczywiście wymagają też ciężkiej pracy, ale jednak nie jest to biznes, który wymaga tego, żeby o określonej godzinie gdzieś być. W zasadzie możemy zarządzać tym biznesem z każdego miejsca na świecie. I teraz kolejna kwestia. Mamy pasję. Pasje wiążą się z tym, że no niestety musimy poświęcić na tę pasję sporo czasu. Ja, niewielu z Państwa wie, ale jestem zawodniczką jeździectwa. Mam swoje konie, mam swoją stajnię, można powiedzieć, że nawet ośrodek jeździecki. I gdyby nie nieruchomości, nigdy nie mogłabym sobie na to pozwolić. Także daje to Państwu komfort, że nie tylko jest dochód, bo na nieruchomościach, nie ukrywajmy, zarabia się nieźle, ale przede wszystkim możecie pracować wtedy, kiedy chcecie. No i najistotniejsza rzecz, bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nie tylko dla państwa, ale i dla naszych rodzin. Kiedy decydujemy się na dziecko w okresie urlopu macierzyńskiego, my nie tracimy płynności finansowej. No chyba nikt nie jest zainteresowany tym, żeby korzystać tylko ze świadczeń, które przysługują. To jest nieco za mało i dla nas, i dla dziecka. Nieruchomości, które na przykład będziemy wynajmować, będą dawały nam pasywny dochód, z którego bez problemu będziemy mogli funkcjonować. Poza tym nieruchomości, jak wspomniałam wcześniej, nie stracą na wartości. Wręcz można być pewnym, że jeżeli dobrze wybierzemy, to ich wartość będzie rosła. Także, szanowni Państwo, podsumowując, nieruchomości dają wolność, czas i bezpieczeństwo. Ja mam nadzieję, że ta moja krótka prelekcja zachęci tych, którzy jeszcze nie inwestują, do tego, żeby zacząć to robić, bo to nie jest trudne, a ja z ogromną przyjemnością i mój zespół będziemy Państwa w tym wspierać. Cały ten proces inwestowania w nieruchomości opisałam również w książce Być rentierem, jak bezpiecznie Inwestować w nieruchomości pod wynajem. Także jeżeli ktoś z Państwa zainteresowany jest tą tematyką, serdecznie zapraszam.
Tak nadchodzisz, on
Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie i życzę samych bezpiecznych i oczywiście bardzo dochodowych inwestycji.
razem będzie.
Dziękuję bardzo.